Siema, witam na kanale DobryBiznes. Wracamy do tematyki analizy projektów, wyszukiwania jak najlepszych. Pamiętajcie o tym zawsze, że wybierzecie odpowiedzialność za to, co robicie. Sprawdzajcie projekty na własną rękę. Ale o czym będzie w najbliższych odcinkach? Oczywiście SniperBoty. Ja się wspieram GMGN. SniperBot, z którego korzystam do tego, to jest już TradeWiz. Można na tym fajnie zarobić, ale o tym w najbliższym czasie. Nie będziemy teraz o tym mówić. Zrobimy do tego cały odcinek. Projekt, który wchodzi z butami na świat, powiem Wam, jestem bardzo ciekawy go, zapowiada się bardzo dobrze, Olympics, ale no oczywiście o tym też poświęcimy cały odcinek. No i konta fundowane. Temat, który uważam jest jedyny w swoim rodzaju, nie ma nic, co by go przypominało. Nie chodzi o to, że nie ma kont fundowanych. Rozwiązania, które w nim zostały zastosowane, naprawdę są niesamowite. O tym wszystkim będziemy mówić w najbliższych tygodniach. Projekty są w trakcie jeszcze budowy i będą niedługo dostępne dla wszystkich. Obserwujcie nas, oglądajcie, a na pewno znajdziecie coś dla siebie. Tymczasem życzę wszystkim wesołych świąt. Ci, co nie obchodzą, to fajnego weekendu. Do zobaczenia w najbliższym odcinku. Hej, hej!
Down, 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 down.